Proszę państwa, witam!
Zaskoczyło mnie to, że w internecie nie ma zbyt wielu informacji na temat Łatwoganga. W zasadzie to nie ma ich praktycznie w ogóle, ale z tego, co udało mi się ustalić, robiąc kilkunastodniowy research, ślęcząc po nocach przed komputerem, to to, że Łatwo pochodzi z Radomia i ma na imię Piotrek, choć w programie Sabotażysta mówił zupełnie co innego.
Siemano, mam na imię Łatwo, tak mi mama dała na imię.
ŁATWOGANG, czyli Piotrek z Radomia, lat 21. Myślę, że śmiało mogę już to powiedzieć, że to mainstreamowy twórca, a przynajmniej jeśli chodzi o treści na TikToku. I to właśnie jego weźmiemy sobie dzisiaj na tapet. Zanim zaczniemy, drogi widzu, zasubskrybuj ten kanał i zostaw łapkę w górę. To dla mnie bardzo ważne, aby móc się rozwinąć. Dzięki. Zacznijmy od samego początku twórczości Łatwo. A ta zaczęła się oczywiście na jego głównej platformie, czyli na TikToku. I tutaj zapewne Was zaskoczę, ale pierwszy publiczny film na TikToku wypuścił 17 grudnia 2021 roku, a kanał na YouTubie założył 23 listopada 2021 roku. Można z tego wywnioskować, że Łatwo chciał najpierw spróbować swoich sił na YouTubie, aczkolwiek szybko zrozumiał, że łatwiej mu będzie zdobyć pierwsze większe liczby na TikToku. Jak możemy zobaczyć, był to strzał w dziesiątkę. Do dnia dzisiejszego na TikToku zebrał ponad 1 800 000 obserwujących, co czyni go jednym z najpopularniejszych twórców w Polsce. Z kolei na YouTubie zebrał lekko ponad 260 tysięcy subskrybentów, co również jest bardzo imponującym wynikiem. Na początku content Łatwo opierał się na prostych, zabawnych scenkach, które były bardzo uniwersalne w zdobywaniu widowni oraz jak na 2021 rok dość popularne na TikToku. Takie filmiki przeplatał łapaniem się różnorakich trendów panujących na platformie. Tu przykład nawiązujący do Prawo Marcina z samego początku kariery Łatwo. Jak możemy zauważyć, już od samego początku Piotrek generował bardzo dobre liczby, które wiadomo, miały widełki, ale myślę, że każdy marzy o takich wynikach na początku swojej kariery. Zatem nic dziwnego, że gdy widział, że potrafi łapać się panujących trendów i generować na tym zadowalające wyświetlenia, dostał kopa motywującego do ciągłej i sumiennej pracy nad filmikami. Systematyczność to cecha, która w świecie twórców jest bardzo pożądana. Z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że Łatwo ją posiada. Jego content bardzo szybko zaczął ewoluować i dość prężnie ze scenkowych filmików przerzucił się na własny, oryginalny content. I to właśnie on dał mu wszystko to, co ma dziś. Z pewnością możemy wyróżnić sobie dwie rzeczy, które dały oryginalność Piotrkowi na TikToku. Zdecydowanie jest to sposób mówienia na filmikach, co wydaje się błahostką, Aczkolwiek na dłuższą metę właśnie to stworzyło oryginalność jego osoby. Do tego dorzuciłbym sposób montażu filmów, który był dość specyficzny. Powiedziałbym zdecydowanie inny niż ten, który panował w tamtych latach. Uważam, że to właśnie te dwie rzeczy w połączeniu z oryginalnymi filmikami, które opierały się na różnorakich challenge'ach, wyzwaniach czy testach, stworzyły świetne połączenie. I od tej pory Łatwo tworzył tylko takie filmiki, dając siebie zapamiętać jako tego charyzmatycznego, zabawnego gościa zza kamery w krótkich, 30-sekundowych filmikach. Gość wręcz idealnie sprawdzał się w tego typu kontencie, a jego pomysły na filmiki były czasem banalne, czasem głupie, ale zawsze śmieszne i wyjątkowe. I tak konto Łatwo rosło wraz z nim, prężnie robiąc ogromne liczby na TikToku. Ogromne, mam na myśli serio ogromne. Bardzo szybko randomowi obserwujący na TikToku zamienili się w prawdziwych widzów i bacznie śledzili każde poczynania Piotrka, co skutkowało niesamowitymi wyświetleniami na prawie każdym filmie. A wiemy, jak to jest na TikToku. Często jeden film zbiera ogromną liczbę wyświetleń tylko po to, aby następne zdobyły ledwo namiastkę tego. I tu miłe zaskoczenie? W tym przypadku tak nie było. Filmiki były coraz to odważniejsze, a Piotrek był bardziej pewny siebie i wiedział, że wszystko idzie w dobrym kierunku. Możemy wspomnieć o współpracy z wieloma ogromnymi twórcami, takimi jak na przykład Budda, Boxdel, Tromba czy Blowek. Z ikonicznych rzeczy, które zrobił Łatwo, możemy wspomnieć o kontrakcie z Fame MMA, który podpisał sam Boxdel, czy wyprawie z Warszawy do Berlina Łatwomobilem od Buddy. Myślę, że także możemy dopisać do tego najświeższą akcję, w której Łatwo zbiera lajki pod zdjęciem na Instagramie, aby przebić najbardziej lajkowany post w Polsce, który należy do Friza. No, gość jest po prostu nie do podrobienia. A do tego możemy zaliczyć całe uniwersum związane z Wróbsonem, tak jak i podróżowanie po świecie. Nie możemy zapomnieć o nieoczekiwanej i zaskakującej w sumie jak cała kariera, karierze muzycznej. Łatwo zdążył nagrać numer z Alberto, Roxy Węgiel i teoretycznie z Quebonafide, do których odsyłam Was na kanał Łatwo. Krosy z takimi wpływowymi twórcami tylko potwierdziły jego silną pozycję w internecie, a jego letniaczek do dziś leci na słuchaweczkach. Jednak to wszystko nie pojawiło się znikąd. Pragnę zauważyć, że ŁATWOGANG jest self-made'em, czyli twórcą, który regularną pracą zapracował sobie na to wszystko sam. Ludzie zdecydowanie tego nie rozumieją i uważają, że wszystko od razu im się należy. Dlatego właśnie Łatwo jest tylko jeden. Determinacja w dążeniu do celu to bardzo ważny aspekt, który zdecydowanie możemy sobie wyróżnić, jeśli mówimy o tym twórcy. Podsumowując całą twórczość ŁATWOGANG na TikToku, muszę powiedzieć, że jest to zdecydowanie fenomen w naszym kraju i cieszę się, że taka osoba jak on została odkryta. Nieoszlifowany diament. Myślę, że płynnie możemy przejść do platformy YouTube, którą Piotrek po czasie zaczął również prężnie rozwijać. ŁATWOGANG, pomimo tego, że można odbierać go jako niezbyt inteligentną osobę przez sposób wypowiadania się, jest naprawdę mądrym gościem, co udowodnił w programie Reziego Sabotażysta. Jakież to było zdziwienie, gdy okazało się, że to właśnie on jest tytularnym sabotażystą i dotarł aż do samego finału. Szczerze, totalnie się tego nie spodziewałem. Odegrał swoją rolę idealnie, to nie jest tylko moje zdanie, ale i tysięcy ludzi w komentarzach na YouTubie. To właśnie dzięki temu programowi ŁATWOGANG również urósł na platformie YouTube. Bardzo ciężko jest przerzucić widownię z TikToka na YouTube. Jednak ten ruch był jak gwiazdka z nieba dla Piotrka, bądź może bardziej Piotrek był jak gwiazdka z nieba dla tego programu. Niemniej w trakcie trwania programu krążyło mnóstwo shotów z Łatwo, śmieszne komplikacje i najlepsze momenty, co właśnie napędziło jego osobę na drugiej platformie. Dla samego Łatwo dobrze się to skończyło, umocnił się na YouTubie i dzięki temu teraz ma widownię, która śledzi jego nowe odcinki. Uważam, że gdyby nie ten program, dużo trudniej byłoby przebić mu się jako twórca dłuższych treści na YouTubie. Wiadomo, Piotrek nadal tego wszystkiego się uczy i jest to fajne, że możemy śledzić taką antyprofesjonalizację kanału, jak i treści. One są po prostu tak jak na TikToku, wyjątkowe, prowadzone w swoim stylu, co działa bardzo dobrze, a wiemy, jak ciężko TikTokowym twórcom przerzucić się na dłuższe treści. Przeważnie stają się oni wtedy bezpłciowi, czy są przestraszeni kamery. Mogę wyróżnić jeszcze jedną gościnkę Łatwo na innym kanale i będzie to odcinek Pokafona u Blowka, w którym mogliśmy tak naprawdę ze względu na bardzo długi format filmu poznać bliżej charakter Łatwoganga. I powiem wam, że wcześniej myślałem, że to tylko gra aktorska, aczkolwiek teraz już wiem, że on po prostu taki jest. Trochę odklejony, ale zdecydowanie wyjątkowy. Podsumowując, ŁATWOGANG to fenomen na skalę tego kraju. Jego wyjątkowość sięga szczytów, których nie widać gołym okiem. Bardzo szanuję za jego oryginalne podejście oraz przede wszystkim za niepoddawanie się w dążeniu do celu, bo to właśnie te rzeczy definiują dobrego twórcę. Z mojej strony życzę Piotrusiowi, aby prężnie rozwijał się dalej. A ty, drogi widzu, zostaw subskrypcję na tym kanale i nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli film ci się spodobał. Pozdro!